Cześć! Z tej strony Agata z kanału To Be Mom. Zapraszam dzisiaj na filmik zakupy z Irlandii. Pokażę Wam dzisiaj, co kupiłam w Irlandii. Będą to różne rzeczy i dla mnie, i dla dziecka, zabawki, książeczki, ubranka, jakieś słodycze. Także zapraszam do oglądania. Na początku pokażę Wam, co kupiłam, wiecie, dla rodziny, na różne tam prezenty, jakieś tam, wiecie, słodycze i tak dalej. Więc jeżeli chcecie zobaczyć sobie zabawki i, i książeczki dla dzieci, to sobie po prostu przewincie. Więc tak, herbata zwykła, czarna, jakaś tam mocna, firmy takiej. Dalej, jeśli chodzi o słodycze, to wzięłam takie M and M'sy, to była jakaś nowość. Powiem Wam, że ja w Polsce tego nie widziałam. Solony karmel z Cadbury, takie flake. Z tego co wiem, to one są w Irlandii dodawane do lodów. Takie słodycze. Dalej też z Cadbury to są Dairy Milk o smaku Oreo. Takie batoniki. Daim. Powiem Wam, że ja jakoś nie jestem wielką fanką tego. Dla mnie to jest za twarde po prostu. No i takie Curly Wurly. Cztery sztuki, też z Cadbury. No i taki Crunchie. Ale jaki Get That Friday Feeling. Nie wiem, jaki to ma smak, powiem Wam, tego akurat nigdy nie próbowałam. Dalej, co na prezent dla chrześnicy? Taka bluzeczka z Primarka, chyba za dwa euro. A dalej też taki golfik dla chrześnicy za trzy euro. W motylki. Z racji tego, że fanka Peppa Pig jest w rodzinie, to taki telefonik. On kosztował chyba dziesięć euro, albo niecałe dziesięć euro. On gra i ma tutaj elementy świetlne. No i oczywiście taką książeczkę z takimi otwieranymi okienkami. Ona była przeceniona z dziesięciu na osiem euro i to było kupione w sklepie Smyths. To jest taki zabawkowo typowy. Dalej. To jest piżama męska. Ona kosztowała chyba, nie mam tu ceny, ale coś około dziesięć euro. Długi rękaw i długie nogawki.
A dalej przechodząc, takie szare dresy męskie. To są zwykłe, wiecie, takie dresówki za dziesięć euro. Jeszcze były takie ciemnozielone. Dla siebie wzięłam taką czarną koszulkę z DUNNES Stores. To jest yy, sportowa koszulka. Ona ma tutaj takie dziurki, wywietrzniki. Także taka czarna koszulka sportowa do ćwiczeń. Ona kosztowała dziesięć euro, także zaszalałam. Chciałam jakąś tańszą, bo to do ćwiczeń to wiecie, to i tak się człowiek spoci tak. No i jedną rzecz, co ja kupiłam z promocji, to jest taka długa sukienka z długim rękawem i słuchajcie, hit z dwudziestu dwóch euro na siedem. Także yy, no żal było nie wziąć. Także ja sobie tylko jedną sukienkę kupiłam. Nadal jest taka falbana i powiem Wam szczerze, że ona sięga mi do połowy łydki. Także na lato będzie fajna, bo jak się nachylę do dziecka czy do wózka, to nie będę y, świecić czterema literkami. Kupiłam sobie taką opaskę na głowę za dwa euro. No nie wiem, może jestem trochę dziecinna, ale mi się jakoś tak spodobała. Nie wiem, czy ona nie będzie za mocno uciskać, bo ma takie gumki, ale zobaczymy. Kupiłam też takie ciepłe skarpety na zimę. One kosztowały dwa euro pięćdziesiąt centów. No i z racji takiej, że jestem fanką Kevina i ja mogę to oglądać co roku, więc skarpetki Merry Christmas. One kosztowały dwa euro pięćdziesiąt centów. I są takie cieplejsze, więc spoko. No i przechodzimy do dziecięcych rzeczy. Skarpetki świąteczne. One mają w środku grzechotki. dwa euro pięćdziesiąt centów. Niestety musiałam rozparcelować, bo powiem Wam, że bardzo się pilnowaliśmy z tymi dwudziestoma kilogramami w dużym bagażu podręcznym. Trzy pak takich rajstop sześć euro kosztowały. Granatowe, białe, czerwone. Kupowałam jak najbardziej uniwersalne, żeby potem, wiecie, pasowało. A teraz robię tak. I powiem Wam tak, ubrania tam były bardzo tanie, więc ja się w ogóle nie zastanawiałam i brałam już na dużo większe rozmiary, na takie, które po prostu nie mam zapasów. Taka bluza, rozmiar dziewięćdziesiąt dwa, siedem euro. Sądzę, że za trzydzieści złotych to naprawdę. Taka polarowa, pluszowa, jest tak miła w dotyku. Ona kosztowała chyba też siedem euro. Chyba metka się oderwała. A nie, jest. cztery euro, moi drodzy. Ona ma takie wytłaczane gwiazdki. Super. Kolejna bluza z napisem Amazing, siedem euro. Komplet to jest taki polarowy komplecik z pingwinkiem. siedem euro. Razem ze spodenkami w pingwinki. Na dole ma ściągacz. Świąteczny zestaw Mommy's Little Dear. Bardzo mi się spodobał ten zestaw. Musiałam go mieć. Już sobie wyobrażam moją córkę w tym kompleciku. W takie Śnieżynki. Komplet kosztował siedem euro. No i teraz lecimy same spodenki, dwupak, cztery euro pięćdziesiąt centów, granatowe i różowe. No powiem Wam, jak za cztery euro pięćdziesiąt centów dwupak, no to naprawdę żal nie brać. Takie śliczne spodenki z taką falbaneczką, urzekły mnie te falbanki i ten kolor brudnego różu też kosztowały, a pięć euro dwupak. Takie dresowe spodnie w panterkę kosztowały cztery euro. Spodenki w jednorożce i tęcze też za cztery euro. No i też takie dresowe, cieplejsze, różowe za cztery euro. I one mają w środku um, taką miłą poszewkę polarową. No i przechodzimy do zabawek. W T K Maxxie kupiłam te książeczki e, i ta jest super, jeszcze takiej to nie widziałam. Mamy tutaj lew, no i jest napisane, jakiego koloru jest lew. Lew jest żółty, także no powiem Wam, jak zobaczyłam tą książeczkę, mówię, świetna, super to jest naprawdę. Jeszcze pokażę Wam może jakąś inną. O, no mega, jeszcze takiej nie widziałam, więc super. No i oczywiście z okienkami, taka otwierana. Ona jest przeznaczona dla dzieci od dwóch lat, ale moja córka uwielbia to i już sobie z tym doskonale radzi, także fantastyczne są te książeczki w T K Maxx. A, nie powiedziałam, ile kosztowały. Ta kosztowała sześć euro, a ta ze zmieniającymi się kolorami cztery euro. No i taka jeszcze super, ona ma tutaj takie futerko. Tutaj piesek leży na jakiejś poduszce i też to jest materiał. Tutaj też futerko. Tu leży pod kocykiem, jest futerko z kocyka. Także naprawdę super. A i ta kosztowała też cztery euro. Muszę sięgnąć. Powiem Wam, skusiłam się i kupiłam Baby Sharka. Także będzie recenzja tego produktu na kanale. To jest taka pacynka tu w środku. Ona kosztowała dwadzieścia pięć euro bez centa. Wyskoczyła, ona jeszcze żyje. Dalej, następna zabawka. To jest łoś Linkimals. Ja mam e, leniwca, tylko polskiego, a teraz na próbę kupiłam e, łosia, ale wersja angielska. Powiem Wam, że chciałam sprawdzić, czy będą kompatybilne. Będzie recenzja tego produktu na kanale, także e, wytrwale czekajcie na tą recenzję, a dowiecie się wszystkiego, czy są kompatybilne e, zabawki angielskie z polskimi i co sądzę na temat tego, tej zabawki.
Kupiłam jeszcze taki śpiewający mikrofon z firmy vtech. W ogóle bardzo lubię tą firm-, firmę, ale w Polsce ja widziałam niewiele produktów tej marki, więc będąc tam właśnie bardzo chciałam coś kupić. Oni mają bardzo fajne zabawki, takie do ręki, takie mniejsze, nie takie wielkie, chociaż takie wielkie też są super, widziałam, naprawdę bardzo chciałam kupić, ale no to się w walizce nie zmieści, bo to są ogromne pudła. Więc yy, tak, a ten łoś kosztował, yy, wiecie co, on kosztował w przecenie, był chyba z osiem euro. E, to kosztowało dwanaście euro. No i kupiłam jeszcze pilot z Fisher Price'a, to jest też angielska wersja i on kosztował też dwanaście euro. Mam nadzieję, że taki haul zakupowy Wam się podobał. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałam, bo siaram. <laughs> Mam nadzieję, że taki film Wam się podobał. Wszystkie em, zabawki i nazwy zabawek i ubranek znajdziecie w linku, nie w linku, tylko w opisie poniżej, także zaglądajcie. Zapraszam na Instagrama. No i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!